Serwus Królewscy, niedziela, pierwszy dzień miesiąca lutego. Ja Was witam bardzo serdecznie i mam dla Was taki piękny przekaz od Marty Matyki-Obacz z jej książki Sklep z marzeniami. Przeczytam Wam jeden rozdział. Twój własny sklep z marzeniami. Zanim zamkniesz tę książkę, zatrzymaj się na chwilę. Nie spiesz się, oddychaj głęboko. Zamknij oczy i wyobraź sobie, że stoisz przed drzwiami swojego własnego sklepu z marzeniami. Nie jest ukryty gdzieś w dalekiej galaktyce. On zawsze był w tobie. Czekał cierpliwie, aż spojrzysz w jego stronę i zapytasz o cenę swojego pragnienia. Spójrz na półki. Na każdej z nich leży coś, czego pragniesz. Odważniejsze życie, spokój, miłość, wolność, sens, radość, autentyczność. Każde marzenie lśni inaczej, każde woła cię swoim własnym światłem. Teraz usiądź w ciszy i pozwól, by pojawiły się w tobie odpowiedzi. Pytania, które otwierają drzwi. No i właśnie, czy jesteś gotowy, gotowa na to, żeby sobie odpowiedzieć na te pytania? Jakie marzenie wzywa mnie dziś najgłośniej? Jaką cenę jestem gotów zapłacić, by je spełnić? Czego najbardziej się boję i co mogę zrobić już teraz, mimo lęku? Jak wyglądałoby moje życie, gdybym już żył w zgodzie z tym marzeniem? Co jest moją walutą odwagi? Czas, zaufanie, cierpliwość, a może wiara? Które z moich marzeń jest prawdziwe, a które tylko powieleniem cudzych oczekiwań? Zapisz swoje odpowiedzi, nie spiesz się, pozwól, by słowa płynęły z serca. I tutaj w tej książce właśnie mamy takie miejsce też na nasze notatki. Możemy sobie notować, możemy sobie zapisywać. Marta, ja Ci bardzo dziękuję za tę książkę, bo zawsze jak ją otwieram, czytam jakieś fragmenty, to odkrywam ją na nowo. Tak jak dziewczyny powiedziałam do Was, ja się czuję przewodniczką, Waszą przewodniczką, przewodniczką kobiet w odkrywaniu siebie. Bo powrót do siebie, nie wiem, czy zawsze chcemy wracać do siebie. Ja myślę, że my powinnyśmy codziennie się odkrywać. Odkrywać swoje myśli, odkrywać swoje zakamarki naszego ciała, zakamarki naszej duszy. Codziennie odkrywać siebie, jaką jesteśmy, taką nową, dawać sobie nowe pozwolenie na to, że ja też mogę, ja chcę, ja tu jestem po to, żeby być. I każda z nas, dziewczyny, naprawdę niech codziennie odkrywa swój potencjał, odkrywa w sobie tę moc, tę siłę, To, co w nas drzemie. Ja Wam tego życzę i w ogóle bardzo chciałam też podziękować za wszystkie wiadomości prywatne, które do mnie piszecie. Jest ich naprawdę mnóstwo. Nawet mężczyźni zaczęli do mnie pisać o swoich różnych problemach, o swoich różnych tutaj posmarowałam twarz kremem i tak mi okulary zjeżdżają, więc będę je trzymać, będzie mi wygodniej. O swoich takich różnych przemyśleniach, za co Wam też, panowie, dziękuję bardzo. Bardzo Wam dziękuję, że mi ufacie, że jesteście tutaj ze mną, że w ogóle też czerpiecie z tego, co ja mówię. Dobrze, kochani, więc tak, ja Wam życzę pięknej, cudownej niedzieli, cudownego dnia, bo nie wiadomo, w którym dniu będziecie oglądać tą rolkę. Posłuchacie słów Marty. Marta to jest też taka piękna przewodniczka kobiet, twórczyni Koron Mocy. Ona ma też taką piękną głębię w sobie, ma też w sobie taki piękny dar przekazywania swojej mądrości, za co ja Ci, Marta, bardzo serdecznie dziękuję, bo ja też od Ciebie bardzo dużo się uczę. Moje drogie królowe, moi drodzy królowie, moi drodzy, kochani królewscy. Ściskam Was bardzo serdecznie, życzę Wam pięknego, cudownego dnia i oczywiście kłaniam Wam się nisko.